No i witam. Witam Was na moim kanale. Witam Was w kolejnym odcinku. Znajduję się obecnie na łowisku Karpiowy Las. Wybrałem się tutaj po rocznej przerwie, że tak mogę powiedzieć. W zeszłym roku tu byłem chyba w lipcu. Obiecałem, że tutaj wrócę, no i wróciłem. Jestem na tym samym stanowisku numer 5. Tylko oczywiście zmieniło się to, że będę bez Michała. Dołączy do mnie zaś mój ziomek Bulas, z którym będę tutaj łapać na stanowisku numer 5. Co mogę powiedzieć po takiej przerwie? Widać, że właściciel nie próżnował, nie siedział w domu, tylko pracował nad tym łowiskiem. Podniósł się poziom wody. Gdzieś tu w tym miejscu ostatnio było stanowisko. Teraz ja mam tutaj pod nogami. Też, co mogę zauważyć na wodzie, wyczyszczone są poszczególne drzewa, które tak bardzo przeszkadzały. Pozostawiane są oczywiście w zatokach gałązki, tak jak to było naturalnie. Wyczyszczony jest po prostu większy plac, tak żeby było łatwiej trochę wyciągnąć tę rybę. Podejrzewam i też łodzie mają też łatwiej, bo pamiętam, jak byłem w zeszłym sezonie, no to jak na silniku płynąłeś, no to i tak nie miało to najmniejszego sensu, jak wpadłeś w te drzewa, bo oczywiście ich nie było widać, gdzieś tam były tylko te czubki, no to mogłeś stracić ten silnik, dlatego też wiosłami bardziej się posiłkowali. No i w tym sezonie oczywiście na tych rybach też jestem trochę mądrzejszy, wyciągam konsekwencje z poprzedniego wyjazdu i będziemy mieli łódź. Miałem mieć łódź już od początku, no ale że powiem, że wyszło małe zawirowanie i dopiero będę miał ponton wieczorem, jak przyjedzie Buli.
No zdarza się, no nic nowego u mnie to jest zawsze coś się dzieje, coś się musi stać, nie pomyśli, no ale to też tam gdzieś nie zraża mnie do tego, żeby nie myśleć pozytywnie. Dlatego też mamy godzinę 11 i myślę, że do wieczora, zanim ten ponton dojedzie na spokojnie, będę łapać sobie z rzutu. Widzę, że jest to stanowisko bardziej wyczyszczone. Jest tutaj widać, że mówię, właściciel nie próżnował, dlatego też spróbuję z rzutu. Dwie wędki na tym wyjeździe ogólnie nastawiam na karpia i jedną na amura. Wiem, że są tutaj amury, wygrzewają się i tą amurową wędkę zasypię tylko typowo kukurydzą. Wczoraj sobie ugotowałem, mam gdzieś tam 3 kg kukurydzy, myślę, że starczy. Typowo kukurydzą i dwie wędki na karpia gdzieś tam postawię. I ta amurowa wędka będzie bardzo blisko brzegu. Nie będę tego wywozić, tylko tutaj mamy o trzciny i za te trzciny będę próbować postawić zestaw. I tam sobie ten zestaw będzie leżeć i ja sobie o nim zapominam. Cóż, ja się biorę za robotę, później się jeszcze włączymy, pogadamy, pokażę wam co i jak łowię, na co łowię. Biorę się za robotę i mówię, te kilka godzin połapię rzutu, wieczorem sobie wywiozę te zestawy już tak jak powinno być, czyli wywózka będzie z pontonu i myślę, że uda się jakieś fajne rybki wypracować, bo naprawdę pogoda jest przednia, promienie, czuję rybę, no myślę, że coś się będzie dziać, dlatego ja nie przedłużam, biorę się za robotę i widzimy się w kolejnym ujęciu. Dobra, rodpoda sobie właśnie ustawiłem w wodzie. Czemu tak? Musiałem zmienić jeszcze nogi, bo miałem za krótkie i trochę było te sygnalizatory były tyle od wody. Dlaczego tak? Już wam pokazuję. Tutaj, gdzie teraz stoję obecnie, czyli gdzieś tyle od brzegu. Tutaj dotąd było w zeszłym sezonie stanowisko, teraz jest zalane. Widzicie, dokąd sięga. Tutaj gdzieś w tym miejscu miałem namiot w zeszłym roku i w ogóle, no ale trudno. Dobrze mam wodery, że zabrałem, jestem przygotowany na każdą, że tak powiem, okoliczność. Pokażę wam właśnie, jak tutaj jest zatopione. Możecie zobaczyć, tutaj jest stanowisko, dotąd było, teraz jest gdzieś tak z 50 cm wody nad tym stanowiskiem. No może przesadziłem 30-40, dlatego tutaj rod pod wodzie. No i ta pierwsza wędka Znaczy pierwsza lewa poleci tutaj w te miejsce. Zasypię to tak pas kukurydzą. Tu to leży, w ogóle tego nie tykam. I to będzie właśnie na amura. Jak mogliście zobaczyć stanowisko jak wygląda. Nic. Na pewno ta jedna amurowa tam zostaje przez dwie doby i nie ruszam. Tak jak dzisiaj wyrzucę, jak coś się nie wydarzy, to będzie tam sobie leżeć. Jedynie, że no nie wiem, będzie tyle brań, albo będzie tak mało brań, no nie wiem. No na razie tak zostaje przy takiej taktyce. Te dwie będę sobie rotował, bo wiadomo, jak przyjdzie buli, będzie ponton, no też pewnie będzie chciał się tam do trzcin przykleić. Nie będę też mu gdzieś tego miejsca zabierał. Ja dwie wędki będę operował tutaj. Wiadomo, że też przy pontonie będzie więcej wtedy miejsca do wypłynięcia. Nie będziemy sobie wchodzić w paradę. Dlatego trochę kulek kobrą teraz w te miejsca, co będę łowił. I kilka godzin, no gdzieś tak od 19, mamy godzinę, już wam mówię. A mamy godzinę w pół do pierwszej, no to takie dobre 6 godzin łowienia z rzutu nam zostaje. Dlatego ja nie przedłużam, robię zestawy. Możecie właśnie sobie zobaczyć. Dobra, jak widać wiatr jest potężny. Stanowisko sobie przygotowane, nawinąłem sobie jeszcze nowe strzałówki. Przy brzegu będę używać plecionki, a na wywózkę, zaś jak będę wywozić, to nawinąłem sobie 0,60 tutaj z Foxa, lidera, ponieważ myślę, że żyłka, takie jest moje zdanie, lepiej się sprawdza w takich zaczepach, gałęziach niż plecionka, bo plecionka ma to do siebie, że no ona jest z włókien i te włókna jak się zaczynają trzeć o drzewo czy cokolwiek, to no wiecie, jak żyłkę, tak jak plecionkę zobaczycie. Ona się zaś rozchodzi i w ogóle, dlatego ja wolę używać osobiście żyłki. Nie wiem, może ktoś inny uważa inaczej, no to wiadomo, każdy ma swoje zdanie. Ale ja wolę właśnie używać żyłki w zaczepach. O, uciekło mi. Właśnie uciekła mi plecionka, że ją mam, przekładam. Dlatego tak jak mówiłem, wolę właśnie w zaczepach używać żyłkę niż plecionkę. Po prostu gdzieś tam czy bardziej ten większy psychiczny komfort, a wiadomo, jeśli coś nie jest tak jak my chcemy i gdzieś to wyrzucimy, to nas będzie i tak korcić na tyle, że za chwilę i tak to zwiniemy, przerzucimy i zrobimy tak jak powinno być. No niestety każdy gdzieś tam musi mieć ten komfort psychiczny, że położy dobrze zestaw. Dlatego ja mówię, używam osobiście żyłki. Tutaj właśnie robię wędkę amurową. Tak mówię amurową, bo liczę tego amura. Ale czy to uda się zrobić, złowić, może też gdzieś karp, no to zobaczymy. Na pewno tutaj na przyponie będzie dirik na sztywniaku. Tak sobie to obrałem. Mam już też przypony zawiązane z zeszłej zasiadki.
Dlatego w ten sposób, że to będzie D-rig. I na D-rigu poleci z Invadera ananas pop-up. To jest rozmiar, już Wam mówię, nie widzę tu rozmiaru, ale na oko gdzieś 15. Nie mam właśnie tutaj napisane, jaki to jest rozmiar, ale raczej 15. I tutaj w tym jeszcze mam jakieś tam kulki z Warmuza Donalda i zrobię takiego bałwanka i to właśnie wrzucę w ten pas kukurydzy. No i sobie tam będzie to leżeć. Robię sobie właśnie wędki po kolei. Najpierw zrobię tą murową, niech już sobie tam siedzi w tej wodzie. No i po kolei będę robić sobie na razie bombki. Krótkie przypony i w bombkach będę podsyłać tam po drugi brzeg pod ścinki. No i zaś na wieczór, wiadomo, zmieniam taktykę. Dlatego łapcie timelapsa. No i witam. Podsumowanie z wczorajszego dnia. Dopiero się włączyłem dzisiaj z racji tego, że wczoraj trwał live, który łącznie trwał 6 godzin na TikToku, dlatego też nic nie zdążyłem nagrać. Udało się wypracować branie na żywo, ale powiem wam, co się wydarzyło w nocy. W nocy ogólnie 3 brania. Tutaj kolega Buli miał 2 brania, 2 ryby. Ja jedno branie na live, jedno branie nad ranem o 5. No ja bez ryb. Buli 100% skuteczność, ale on tu rządzi na tym łowisku, także jakby mógł stracić, tak jak ja. Co mogę powiedzieć? Ryby są aktywne, 4 brania w jedną dobę to jak dla mnie zajebisty wynik. Udało nam się zapaść 2 ryby, ale niestety jedna uciekła nam z worka, bo nie mamy tej góry zapinanej. Jedną udało się pokazać, 10 kg. Mamy ogólnie godzinę 9 i zabieramy się do pracy, do przewożenia wędek. Korzystamy z pogody i próbujemy coś jeszcze wywalczyć. Później się włączę, pokażę wam, wypłynę łodzią, pokażę wam, jak wygląda łowisko i jak wyglądają miejscówki oraz w których miejscach łowię i wszystko wam nadrobię.
No i zaprezentuj ładnie.
Teraz tak.
Teraz tak.
Malutki.
No dychę ma, nie? To będzie wariat, nie?
A raczej.
Teraz ci się jeden. Jest git?
Mhm.
I rybka 10 kilo. Elegancko.
O! Oj.
Ten ale jest wariat.
O.
No i siemanko, witam Was o godzinie 17, pół do szóstej w sumie, tak jak Wam obiecałem, że wypłyniemy na wodę, Wam pokażę. Obecnie na stanowisku numer 5, jak możecie zobaczyć, mamy pełno krzaków. Też dlatego tak chciałem wypłynąć, Wam pokazać, jak tutaj wygląda, żeby to Wam oddało, żeby nie było, że tylko ja gadam i nie pokazuję. Ale możecie właśnie sprawdzić, że na tym łowisku jest bardzo dużo krzaków, jest dużo takich zatopionych drzew. Też jest dużo zatopionych drzew pod wodą. Z racji tego, że podniósł się poziom wody, to nie jestem w stanie Wam tego pokazać. Są to jakieś pojedyncze właśnie krzaczki. No ale w większości to wygląda tutaj to tak. Dlatego też tak trudno tutaj na stanowisku numer 5 obecnie karpia złapać.
Co Wam jeszcze powiem? Nie nagrałem Wam zanęty w sumie, w jaki sposób tutaj nęcę. Nęcę tutaj w taki sposób, że używam kulek 16-20 mm liver squid i squid Put Flowers. Do tego zalałem to boosterem też właśnie z tej firmy o smaku skopek squid. I w ten sposób właśnie sobie tutaj nęcę pod trzcinami. Po zanęceniu tutaj pod trzcinami właśnie wypracowaliśmy też cztery brania. Do tego odpaliła ta wędka z brzegu, bo rano mówię, byłem taki jakiś jeszcze zaspały, bo mnie wyrwała ryba ze snu i nie mogłem dojść do siebie, że nawet nie wiedziałem, co mam gadać. No ale odpaliła ta wędka z lewej strony na te 3 kilo kukurydzy, co tam wysypałem. No i nie udało się tej ryby wyciągnąć, nie? Weszła w trzciny, wszedłem sobie właśnie w woderach i w ogóle. I dlatego no nie udało się tego złapać, wyciągnąć, zaparkowałem w trzcinach, jak już tam dopłynąłem pontonem, bo z początku tylko zaciąłem, mówię to blisko, to uda się to złapać. No ale zanim wsiadłem w ponton i tam dopłynąłem, no to już wisiał sam zestaw na trzcinie. No i tak po prostu jest. Czekamy, teraz mamy wieczór, czekamy za rybami. Myślę, że wieczorem przyjdą, w nocy coś się tam odpali. A jak nie, to i tak fajnie, bo jako zespół razem z Bulim udało nam się wypracować 4 brania, dwie ryby na macie. Nieważne, że to nie moje, ale jak łapiesz z kimś zespołowo, to każda ryba cieszy, nawet kolegi. Ważne, że razem jako zespół działacie i idzie coś złapać, dlatego ja też tam jakoś się nie spinam, bo wiem, że to jest trudne łowisko, też trzeba mieć dużo szczęścia, żeby tutaj złapać rybę, akurat na tym stanowisku. I w sumie to tyle. Chciałem Wam pokazać, jakie właśnie tutaj są krzaki, pod jakimi krzakami łapiemy, dlaczego jest tutaj potrzebny ponton, dlaczego też taka taktyka, mówię, bo nie pokazałem Wam karmy, nie pokazałem właśnie Wam, w jaki sposób nęcę. No zapomniałem po prostu. Wiadomo, w pierwszy dzień już tyle Wam tego wszystkiego ograłem i nagrałem, że gdzieś tam już nie myślałem, ale jak sami widzicie, chmury nadchodzą, myślę, że przyjdzie jakaś zmiana pogody. No i że te karpie odpalą w nocy albo nad ranem, że chociaż jedną rybę uda się złapać. I w sumie to tyle. Taki tip na ten karpiowy las, że no potrzebujecie ten ponton. Nie jest to łatwe łowisko. Nie należy też do amatorów, że tak powiem, to stanowisko akurat. Dlaczego warto powalczyć, załatwić sobie łódź, ponton, jak tutaj przyjdziecie i zwiększyć swoją szansę po prostu na złowienie ryby. Ja nie przedłużam, byłem właśnie Wam tutaj pokazać te krzaki, jak tutaj to wygląda. Chciałem Wam pokazać, jak to wygląda z wody, ale jak wypłynąłem. Oj. Ale jak wypłynąłem właśnie i... Czekajcie.
Ale jak właśnie wypłynąłem i zobaczyłem, że tych krzaków nie widać na powierzchni w trakcie słońca, bo też byłem sobie wcześniej to sprawdzić, no to stwierdziłem, że nie będę na siłę pokazywał, po prostu wam pokażę, jak tutaj wygląda przy brzegach. Też szkoda, bo nie udało mi się żadnego holu ryby nagrać. Ale to wszystko z racji tego, że no jak jest branie i ryba bierze, no to gdzieś tam nie ma czasu na włączenie tego telefonu czy tej kamery, z racji tego, że tu trzeba bardzo szybko reagować, a nie posiadam GoPro, żeby sobie tam zawiesić i wiecie, na bieżąco wam pokazać. Wiem, że fajnie by to się oglądało, taki hol typu właśnie z tego lasu, że dużo emocji, dużo walki w ogóle, no ale gdzieś tam człowiek nie myśli o tym, jeśli musi bardzo szybko reagować na to, że ryba wzięła i w ogóle. Dobra, ja nie przedłużam. W sumie co chciałem, to wam pokazałem. W sumie co chciałem, to powiedziałem. Fajnie, że te dwa brania udało się wypracować. Mamy ogólnie godzinę pół do szóstej. Tak, nie, za 20 nawet szósta. Będę przewoził jeszcze jedną wędkę. Resztę zostawiam tak jak dzisiaj rano wywiozłem. Z racji tego, że no mówię, na całej wodzie się nic nie działo. Obserwowaliśmy wodę na jedynce 0 spławów, na dwójce tak samo, trójka to samo, czwórka to w ogóle nic się nie działo. U nas to samo, na piątce 0 spławów, na szóstce też nie słyszeliśmy, w ogóle wiatr jest niekorzystny, nie wieje w naszą stronę, tylko wieje w drugą stronę jeziora, tam na takie typowe już drzewa. No i z racji tego, że właśnie tak to wieje, tych ryb tutaj nie widać, no to też jakoś nie naciskam na to, żeby te wędki cały czas przewozić, tylko stawiam na to, na cierpliwość.
No i witam Was o pięknym poranku, godzina 8. Jesteśmy po zajebistej nocy. W sumie w nocy udało się wyprasować 4 brania, z czego 3 ryby są na macie, jedna spinka. Jednego mamy już tutaj w kołysce. Czekaliśmy do rana, żeby go zaprezentować, ale ogólnie stała się jedna sytuacja. Zanim Wam pokażę największą rybę, jaką złapaliśmy, to witam serdecznie.
Kierownik.
Zanim Wam pokażę największą rybę, jaką złapaliśmy, to chcę Was przeprosić. Po prostu nie zwróciłem uwagi, jak nagrywaliśmy, że pamięć się skończyła w telefonie i cały materiał poszedł na marne.
Nie, nie, to jest mniejsze.
To jest mniejszy, to jest taka...
No tutaj zaraz na brzegu, nie?
Rano k***a się obudziłem, to... Ten?
Nie wiem.
Nie wiem, tam z 12 będzie miał, tam koło dychy. To... Taki elegancki jest.
Już się położyli, mówili, chyba pierwsza, druga, i mnie rąk.
Spokojnie.
Ja kamień, bez worka.
Bez worka. Z workiem 20 miał.
20, 20 z worka. No zaraz.
No pokaż filmik. No mówię, pizdy daliśmy, tu się pamięć skończyła, nie?
A widać chociaż tego karpia trochę?
Tak, widać, widać. No on ma nagrany filmik swoim telefonem, nie? No ja nagrywałem swoim, on swoim. O dobra, to sobie to wytnę i ten. Właśnie stała się taka niemiła sytuacja, że nagrywaliśmy tego największego karpia i mi się pamięć skończyła w telefonie.
Byliśmy za bardzo w szoku.
Mam tylko tyle, co właśnie Buli zdąży nagrać swoim telefonem, ale naprawdę walka była konkretna na łodzi, 18,5 kg. Z workiem razem miała tam 20, po prostu też Buli źle spojrzał na wagę, była to noc. Nie wiem, dlaczego żeśmy ją w ogóle wypuścili, jakaś taka akcja wyszła, po prostu albo byliśmy jeszcze zaspani, nie kontaktowaliśmy, albo nie, nie wiem. Ale sorry za to, ten filmik będzie wrzucony po prostu na TikToka, co tam się udało złapać. A tu będziecie mieli kawałek po prostu tej ryby z 18,5 kg, jak żeśmy ją akurat ważyli. Szkoda, że tak się stało, no ale no, amatorkę odwaliłem i tyle. Tutaj wam prezentuję o 5 rano z trzciny taki grubasek, koło 12, fajny brzuszek, piłeczka. O! Właśnie, już mnie ochlapał pewnie za to, że go trzymałem w podbieraku. Ale pokazuję go jeszcze raz i go wypuszczam i prezentuję wam jeszcze jedną rybę Buliego. Także możecie zobaczyć. Stój! Zaraz ci to.
O, jeszcze raz go prezentuję. Piękna rybka. Dobra. Tutaj mamy kolejnego karpia pełnołuskiego, to już autorstwo Bulasa. Taki gdzieś tam 6-7 kg, ale piękny. Odpoczął i teraz wariuje, nie chce się pokazać. O. Także powiem wam, że noc była udana. Tutaj jeszcze go nie chcę się pokazać. O. Elegancko. Piękny karpik. Możesz go puszczać. Jak mogliście zobaczyć, po nocy udało nam się wyholować trzy ryby. Jedna, no niestety udało jej się, że tak powiem, uciec przed kamery w takich akurat momentach jak ta, że złapaliśmy największą rybę na łowisku, w sobie przez przypadek żeśmy się dowiedzieli, że to żeśmy zrobili. No byliśmy na nieświadomce, w ogóle w nocy tacy zaspani, że żeśmy ją wypuścili, nie wsadziliśmy do wora. No nie pomyśleliśmy po prostu o ryba, bo ryba. Tu właściciel przyszedł i nam nie chciał wierzyć, że się nie udało tego nagrać, że akurat się pamięć skończyła w takim momencie, no ale jak zwykle w takich momentach to się dzieje. No i że złapaliśmy największą rybę na to łowisko, 18,5 kg. Tą małą przebitkę wam tam przerzuciłem. No szkoda, no ale cóż, no muszę pamiętać następny raz, żeby pamiętać o tym, że zanim coś jeszcze nagram i wypuszczę rybę, żeby zerknąć zawsze, czy coś nie szwankuje, czy udało się nagrać i czy po prostu ta ryba będzie. No zdjęcie jakieś tam będzie, screen tutaj był wstawiony, widzieliście. Jeszcze jak gadałem z właścicielem, pokazywałem tę rybę tam w granicach 12 kg. No to tak mi to głowę rozwaliło i w ogóle i żeśmy sami się śmiali, że nawet nie wiemy, dlaczego żeśmy ją wypuścili i nawet żeśmy tego nie zostawili na rano, tego nagrywania. Ale widocznie tak musiało być i nie lubi się pokazywać, tak więc zostaje. Ja kończę, jadę do domu. Jeśli się podobało, zostawcie lajka, kliknijcie suba i czekajcie na kolejne wyjazdy, bo myślę, że jeszcze jakieś tutaj będą, jak nie na tym łowisku, to na pewno na innych, bo raczej tutaj się już nie wybiorę, a z Bulasem będę się widział dopiero w październiku na Turkusowym Zalewie, on zostaje do poniedziałku. Ja jadę do domu. Trzymajcie się ciepło i życzę wszystkim połamania. Elo.